Z czym to jest? Z rabarbarem czy z truskawkami? Truskawki. Dobra. Idziemy odpakować paczuchę.
Zobaczymy, co tam jest.
Tak. E, witamy na moim dywanie. Mhm.
Ja widzę na moim dywan.
Witamy na moim dywanie. Rozpakujemy paczkę z dobrego konia. Ja wiem, co w nim jest, ale wy nie wiecie, więc wam pokażę. Ale to porządnie opakowali, ja cię kręcę. Y, mamy tutaj zapakowaną paczuchę i ja słyszę tutaj bąbelki chyba są.
Jak będą bąbelki, to ja sobie postrzelam.
Wiesz, co to jest? To jest dla konia. Patrz, ile masz bąbelków, ja cię kręcę, trzymaj. To jest wcierka rozgrzewająca, którą kupiłam dla konia, żeby sobie go pomasować. To jest koń, na którym ja zazwyczaj jeżdżę, skaczę, bo chodzi tutaj o siwą. Chcesz powąchać, jak to pachnie?
Tak.
Ładnie. Grzesiu, chciałam wam pokazać, jak ładnie zszywa papier. Proszę bardzo, tutaj. No. O! <laughs> Proszę bardzo. Jeszcze raz. Tak. O! Jeszcze raz musisz kliknąć. O, brawo! Grzesiu, czym się bawimy? Co to jest?
A jak Hot Wheelsem?
Hot Wheelsami i ten, kto tutaj dojedzie, tutaj, to co robi? Wy?
Kto tak zrobi, to wygrywa.
No. Dobra, zaczynamy. Okej, ja się ubieram i idę na dwór, bo zaraz mamy grilla, a najpierw jeszcze się pobawię chwilę z bratem i z mamą, sobie coś pogadamy czy coś. Więc ja zakładam kurtkę, buty i lecę. Zaraz wam pokażę mój ficik w ogóle. Na tło nie zwracajmy uwagi, ale siup. Jest gituwa, jest gituwa, moi drodzy. To jest ficik, w którym będę chodzić do szkoły jakiś tam, wiecie, za jakiś czas. Bo ja teraz muszę sobie stworzyć jakieś fity do szkoły, żeby mieć w czym iść, co nie, jakby. Rewia mody, proszę bardzo. Mam na sobie teraz kurteczkę, bo wychodzę na dwór. Czapeczkę i buciki, takie trochę cięższe. Ja do wszystkiego właściwie zakładam takie cięższe buty, więc no i tutaj mam taki weścik bez ramion, taki wiecie, sweterek jakby. Zrobiłam już herbaty, wpadłam na pomysł, żeby pokroić ciasteczko, więc yy, proszę bardzo, yy, przebrałam kurtkę, żeby mi się tamto nie zaśmierdła i lecimy na grilla, yeah! W ogóle jutro będzie bardzo ciekawy dzień, bo ogólnie dzisiaj wpadliśmy na pomysł, że pojedziemy sobie na kajaki i sobie będziemy płynąć kajakiem przez rzeczkę, nie wiem, z osiem kilometrów. Dlaczego by nie? I mam tylko nadzieję, że będzie ładna pogoda. Oby, bo nie chcę, żeby nas zlało. I podobno w ogóle na tej rzece są bobry i będą jakieś powalone pnie pewne, pewnie na rzece. I albo będziemy musieli się schylać, żeby pod-, przypłynąć pod, albo będziemy musieli przychodzić do brzegu, wychodzić, przenosić kajak i znowu wchodzić do kajaka po drugiej stronie pnia. To będzie zabawa naprawdę. I w ogóle zastanawiam się, czy sobie nie zrobić takiego challenge'u, że wstaję sobie O szóstej rano codziennie, ale nie wiem, czy wytrzymam, ale zobaczymy, spróbujemy, why not? Ale ogólnie jest około dwudziestej drugiej, a ja chcę sobie oglądać odcinek chociażby serialu, więc idę oglądać chyba Darka, bo nie chce mi się oglądać La Casa de Papel, yy, więc no, idę oglądać Darka. Darek. <laughs>